Kochani, ostatnio była taka akcja Maja Ostaszewska, Blanka Lipińska o tym, żeby odsłaniać piersi, sutki, walka o opalanie się topless. Wiecie co, w ogóle nie podoba mi się też ta narracja, że kobieta musi pytać się o zgodę, że walczy. To w ogóle mi się nie podoba w tym wszystkim. Ta hierarchia od razu, gdzie mężczyzna jest trochę wyżej od kobiety, ale nie o tym. O tym, że w życiu codziennym naprawdę kobiety pokazują bardzo dużo ciała, a mężczyźni w sumie mało. Taka sytuacja, Monika Olejnik prowadzi Kropkę nad i, gdzie pokazuje, nie wiem, dekolt, szyję, nogi, uda, łydki, pięty, palce u stóp. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie mężczyzna pokazuje w tym programie palce u stóp, pięty, uda albo dekolt, to nie. Więc tak naprawdę w codziennym życiu kobiety <laughs> mam tak dużo pokazują ciała i ta walka. Podsumowując, mężczyzna nigdy by się nie pytał o zgodę, tylko by to robił, czy pokazywał, jakby chciał. To po pierwsze, a po drugie, mężczyźni to są takie bzdury, bo to są bzdety. Są ważniejsze sprawy naprawdę, żeby walczyć. Wiecie, powiem coś, co jest bardzo mało teraz popularne. Jeśli chodzi o dziewczyny trans, znam ich bardzo dużo. Kiedyś chodziłam dawno temu na różne grupy wsparcia i do KPH, i do Fundacji Transfuzja, którą prowadziła Anna Grodzka. Poznałam mnóstwo odcieni osób transseksualnych, kobiet transseksualnych, ale też mężczyzn transseksualnych. Od takich jak podobnych do mnie, do takich, które po prostu najzwyczajniej w świecie były lesbijkami, bo były kobietami i miały pociąg, przez aseksualne, przeróżne, przeróżne dziewczyny. I naprawdę te ostatnie pokolenie dziewczyn trans, przykro mi, ale to nie są dla mnie kobiety, to nie są dziewczyny, to są cioty, które się zorientowały, że przyciągają poprzez makijaż, poprzez to, że w ogóle te granice makijażowe dla kobiet i mężczyzn się przesunęły, poprzez to, że to wszystko jest bardziej oczywiste, łatwiejsze, zobaczyły, że po prostu tak lepiej się funkcjonuje dla nich, poprzez... To chodzi tylko im o seks, o to, żeby być wyruchanym. I oczywiście skoro był gejem, twinkiem, czy tam kobiecym gejem i nie miał powodzenia albo średnie, a teraz tutaj hetero koleś go rucha, bo jest kobietką i tylko chodzi o wyruchanie, przykro mi, na tym nie opiera się dla mnie bycie kobietą, bycie transseksualną kobietą. Dlatego robienie się tylko na jeden możliwy sposób, czyli na laskę z porno. Ten sam schemat u wielu, wielu dziewczyn, czyli gigantyczny silikonowy biust. Wszystko tak, żeby wyglądać wyruchaj mnie, to krzyczy. Po prostu. I wiecie co, to osoby są nieszczęśliwe, bo Ta kobiecość jest zupełnie gdzie indziej. I nawet bardzo często, nawet w sytuacjach intymnych, dając bardzo niewiele, tą osobę zatrzymujesz na miesiące, na lata. Jakby ja uważam, że na przykład moja rola w jakimkolwiek kontakcie to nie jest spełnianie fantazji. To nie jest spełnianie erotycznych marzeń. To jest podsycanie ich. Podsycanie. Niech one płoną. Słuchajcie, i naprawdę jest bardzo mało kobiet, które ja znam, praktycznie nie znam takiej, która chce być wyruchana przez kolejnego gościa i kolejnego i kolejnego. I o Jezu, ale ten był zajebisty, ten mnie ruchał, ten i ten. Kurwa. Nie ma w ogóle... Po prostu to pokolenie jest tak mało kobiece, jest tylko wulgarne, pornograficzne, bazujące na najtańszych chwytach, gdzie kobiecość kryje się o wiele głębiej. Po prostu. W wielu, wielu gestach, emocjach, nie tylko w tym, że ktoś dobrze udaje kobiecy głos. Nie tylko ktoś, że sobie kurwa ktoś zrobi cycki silikonowe, nie tylko, że ktoś się kurwa non stop wypina przed 30 fiutem w ciągu kurwa 2 dni. Ktoś powie, że ja dużo pokazuję. A skoro tak dużo pokazuję, czy wy mnie znacie? Czy wiecie, co ja lubię? Jaka jestem? Jakie mam fantazje? Kompletnie o tym nie wiecie. To jest kompletnie zamknięty temat przed wami. To, że pokazuję obrazek, że ktoś zakłada albo zdejmuje spodnie, czy to coś mówi na mój temat? Czy uchyla rąbka tajemnicy? Nie.